Siema widzu, dzisiaj jesteśmy na G cztery Skins, potwieramy sobie tutaj skrzynię, te floatu one się kiedyś nazywały, tak bardziej, czyli Milspec, Restricted, Classic, Covert i Knife. Są to skrzynki, jak widzicie, no niebieskie to są niebieskiego stanu skiny, yy, oczywiście czerwone to są czerwonego stanu skiny i tak dalej, i tak dalej, więc je dzisiaj potwieramy, ale przed tym oczywiście chciałbym Cię zaprosić na stronkę, kodzik promocyjny, sobie wpisz kod Svert, który da Ci pięć procent więcej przy doładowaniu i darmową skrzyneczkę. Przy okazji też mi pomagasz, więc jeżeli yy, jesteś osobą pełnoletnią i chcesz sobie spróbować, to zapraszam. No i oczywiście z kodem Svert. Yy, spróbujmy tego Milspeka. Najpierw to jest skrzyneczka oczywiście, którą macie za wejście z pierwszego linku w opisie, po prostu użycie kodu Svert, jeżeli jeszcze nigdy nie odbieraliście, więc zobaczymy, co w niej się na przykład tutaj skrywa. No tutaj nam nic ciekawego nie wypadło, jakaś złotówka i tak dalej. Ale ja wiem, że ona potrafi dropnąć, bo wysyłaliście na przykład. Na przykład też na streamkach czasami daję sobie jakieś kodziki, czy to na jakieś na przykład trzy Ziko, na G cztery, czy to może na jakiś, na jakąś skrzyneczkę Milspec. I wiem, że potraficie dropnąć. Mój najlepszy drop z tej skrzynki to był ten kiedyś A U G T-Race. pięćset złotych on kosztował. Szansa, no niesamowita szansa, no ale weszło nam to kiedyś. Tak z trzy lata temu. cztery dwadzieścia, okej. Jakby sobie jakiś widz szedł, dostał cztery dwadzieścia, by było git. trzy złote, złoto osiemdziesiąt to też fajne. Znowu to samo. No ale coś mi nie le... O, siedem złotych na przykład sobie widz może zgarnąć. Pyk, trzy dwadzieścia jakieś. Ona coś tam po prostu zarzuca. Yy, polećmy dalej do Restricteda za szóstkę. Tu już są fioletowej klasy skiny. osiemnaście złotych za trzy skrzyneczki nas kosztuje. No i niestety dropimy trochę gówno. Wormgod, Supernova, Wormgodzik na proficie. Gryf, gryf i Wingshot. Okej, profit wleciał. Dwa styksy. Styksy chyba kosztowały, nie? Uuu, styksy bardzo fajnie kosztowały. dwadzieścia dwa złote, dwadzieścia dwa złote, pięćdziesiąt złotych z osiemnastu. Takie oczywiście dropy też możemy przyjmować. Classfit piętnaście złotych. Fioletowej, znaczy różowej klasy skiny. Mój najlepszy drop z tego, jak pamiętam, był Orion kiedyś. A raz widziałem na, na bitwie, jak gościowi z tego poleciał ten Case Harden za tysiaka. Naprawdę niezłe szczęście koleżka miał. Ale też ostatnio mieliśmy szczęście, nie? Przecież Dragon Lore dropnęliśmy na zero przecinek zero zero jeden ze skrzynki za stówę. Niesamowite. siedemnaście Ziko. dwadzieścia osiem.
Konspiracja. U, fajny digielek. No i tu jest profit. Jakiś git. Ostatni raz sobie ją otwórzmy. Fuel Injector. Tak to wygląda. Dobra, covert trzydzieści cztery. No tu... Ej, to jest ta sama szansa, nie? zero przecinek zero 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 jeden. My na takiej dropnęliśmy, tylko w lepszym stanie za dwadzieścia coś tysięcy. I z innej skrzynki oczywiście. Trochę droższej, ale... Kto, kto mówi, że może nie wpadnie nam znowu? Chatterbox, Neon Rider osiemdziesiąt złotych tutaj. Hyper Bestia. To przyjemny skin jest na pewno. Proszę bardzo, dwieście złotych wpada nam ze stówki. Teraz pada pięćdziesiąt. siedemdziesiąt siedem. No to trochę nam się to wyrównało, to co teraz dropnęliśmy. Dobra, razy pięć. sto dwadzieścia siedem ze stu siedemdziesięciu dwóch i stówka. No coś nie, nie daje nam ten kowercik dzisiaj. Ale może na bitwach da lepiej, bo oczywiście też pójdziemy na bitewki. Okej, to jest profit. Mm. No i knife nam zostało. No knife'ów akurat tak, tak średnio lubię te knife'y, bo często mi wypada po prostu gówno. No ale zobaczmy. pięćset sześćdziesiąt złotych, no i dostajemy trzysta osiemdziesiąt osiem, trzysta pięćdziesiąt osiem, trzysta osiemdziesiąt osiem. O! pięćset osiemdziesiąt osiem, to jakiś profit lekki wleciał nawet. Ale coś m-, mocniejszego. Huntsman. Okej, pięćset. Otwórzmy sobie dwie. Ajajaj, Slaughter by był spoko. No dobrze, pójdźmy sobie na bitwy. I dodajmy te skrzynki, czyli to jest oczywiście Milspec, po dwie dodajemy Restricted, Classified, Covert. No i dwa knife'y. Ten knife, ok. Taka bitwa tysiąc, no jeden, dwa, trzy, cztery kosztuje. Zrobimy sobie na dwóch, żeby to próbować wygrać, bo nie chcę ryzykować na razie na więcej osób. Może w jakimś następnym odcinku. Dzisiaj, dzisiaj na spokojnie. Ty widzu też sobie nie ryzykuj. A jak zrobisz jakiś fajny profit, to oczywiście wypłacaj, bo nie ma co kusić losu. Nieraz mi tak miałem, że nagle z pięciu tysięcy na przykład zrobiłem dziesięć tysięcy, a potem spadłem do, do nie wiem, pięciu złotych, nie? Więc oczywiście rozważnie.
Powód jest na ucieczki i proszki. Kobieta rapy zioło to jest lek. Na plecach mamy sporo jebać sen. Sporo było łez. Nie prosiłem o pomoc ani cash. Rany już się goją, jest okej.
Restricted. Mhm. Dawaj Class Feeda, coś mocnego. Czasimow jest mocny, czternaście, a on ma lepszy, on ma lepszy troszeczkę drop. No to nas nie obchodzi zbytnio, bo te bardziej nas obchodzą te knife'y. Bo jak komuś dropnie kosa trzysta złotych droższa, no to, no to te parę złotych, co tutaj my trafiamy różnicy, to zmiecie z planszy. Covert. dwadzieścia złotych. No i knife'y. No i teraz najważniejsza sytuacja, żeby nie dropić tych po trzysta. Uuu, i o to chodzi, kuźwa. O to tysiąc dwieście złotych. No i kurwa klasa. Mówiłem, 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 mówiłem. Dropnąłem jakąś dobrą kostkę z knife'a. No to nieźle. tysiąc dwieście złotych profitu. I tak można, kurde, kończyć odcinek. Chociaż nie wiem, czy otwierając po prostu te knife'y normalnie. No właśnie. To jest to. To jest właśnie to. Że te knife'y otwierałem wcześniej, mimo, mimo że wygrałem tą bitwę, to ona za dużo nam tak naprawdę nie dała. Bo jesteśmy, chociaż... No dobra, jesteśmy na zero, chociaż nie stratni. Taki, taki z tego plus, bo te knife jak otwieraliśmy tutaj, to nam pozabierały z dwa tysiące. Gdybym ich tak dalej nie otwierał, tylko je zostawił, to na pewno bym był na proficie fajnym. No ale widzisz, jak to bywa. Dobra, ja wam dziękuję za obejrzenie odcinka. Oczywiście kodzik promocyjny Svert, pamiętaj widzu. Wbij sobie na Discorda, link w opisie, a my słyszymy się w następnym filmie. Siemano!